Dzisiaj odbędzie się najważniejszy konkurs juniorski – Mistrzostwa Świata Juniorów. Dla młodych zawodników to niepowtarzalna szansa, aby osiągnąć pierwszy znaczący sukces. Wielu znanych mistrzów rozpoczynało swoją drogę na szczyt właśnie od startu na juniorskich Mistrzostwach Świata.
Jesteśmy w norweskim Trondheim na skoczni o punkcie konstrukcyjnym K90. Obiekt stanowi część kompleksu narciarskiego o nazwie Granasen.
Pogoda jest dobra. Jeśli chodzi o wiatr, to są jedynie lekkie powiewy. Pada słaby deszcz, ale to niewiele zmieni.
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Doskonałe wyjście z progu.
Lądowanie w średnim stylu, chociaż osiągnął znakomitą odległość.
Teraz czas na następnego skoczka. Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do konkursu awansuje 50 najlepszych skoczków.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Na konferencji zapowiedział walkę o medal.
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej. Przy odrobinie szczęścia może osiągnąć dobry wynik.
Mała prędkość na początku.
Dobrze wyszedł z progu? Doskonałe lądowanie!
Był to skok na bardzo dużą odległość.
Zobaczmy to ponownie.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika. Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu. Do drugiej rundy awansuje 30 najlepszych skoczków. Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy. Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Na razie niewiele o nim wiemy, dopiero rozpoczyna karierę na szczeblu juniorskim.
Odbił się od belki startowej. Dobrze wyszedł z progu?
Perfekcyjnie wylądował. Osiągnął znakomitą odległość. Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków. Zobaczmy, jak daleko poleci.
Mała prędkość na początku.
Znakomicie się wybił. To dzisiaj jeden z najdalszych skoków. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Oto nazwiska zwycięzców.